Trzy, dwa, jeden, start! Z pozoru niewinna, śmieszna zabawa samochodami w terenie przekształciła się w walkę o życie. Odpowiedzmy sobie na pytanie, którego tak naprawdę nikt nie zadawał, ale jestem bardzo ciekaw wyników tego eksperymentu. Eksperyment będzie polegał na tym, żeby naładować rozładowany do zera samochód elektryczny, jedynie holując go liną za samochodem spalinowym. Czy to się w ogóle uda? Nikt tego jeszcze nie robił. Będziemy pierwsi. Sprawdźmy to. Wygląda na to, że wszystko gotowe. Tutaj mamy kamerkę, która będzie nagrywać cały przebieg eksperymentu. Oprócz tego będziemy monitorować poziom naładowania w trakcie holowania i no, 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 no właśnie co?
Wbiłem tryb B, czyli największy odzysk. Myślę, że możemy zaczynać.
No to zaczynajmy. Holowanie elektryczka Jeepem w celu naładowania go. Przypominam, że Mitsubishi i-miev Krzysia jest zdrenowany do zera. Specjalnie tutaj jechaliśmy pod Oborniki Wielkopolskie, żeby go zdrenować zupełnie do zera. On włączył tam tryb drive. Mamy linę holowniczą i lecimy. A spodziewanym efektem będzie naładowanie tego Mieva do stu procent i sprawdzimy sobie po prostu, jak to się przełożyło na koszt i na jakikolwiek sens czegoś tak absurdalnego jak holowanie Mieva Wranglerem. A powiedz mi, jak to jest, jak to wygląda kwestia u Ciebie w tym momencie wspomagania kierownicy? Czy Ty masz teraz e, jakiekolwiek wspomaganie?
E, Tutaj jest wspomaganie elektryczne, także cały czas mam wspomaganie normalnie.
Stupid, oczywiście, że elektryczne. Nie powiem, trochę tą wagę elektryczka czuć. Ja przy sześćdziesięciu na godzinę mam prawie dwa tysiące obrotów na silniku, także no to nie jest coś normalnego, bo normalnie przy tej prędkości to ja miałbym tysiąc trzysta obrotów.
Zgaduj pan, jaki mam teraz zasięg.
Ile masz zasięgu? Poczekaj, ja, ja nie mogę obsługiwać jednocześnie dwóch urządzeń naraz. No jaki masz zasięg? No nie wiem, z, ostatnio było sześć, no to jak w takim tempie rośnie, to może z dziesięć kilometrów już zyskałeś?
W tej chwili pokazuje mi licznik czternaście kilometrów, y, mogę już zrobić.
Co? <laughs> Szok! Szok! Zaraz dosłownie okaże się, że najlepszym sposobem na naładowanie elektryka jest holowanie go <laughs> za Wranglerem. Okaże się za chwilę, że to jest najtańszy sposób ładowania elektryków. Ja wiem, Krzysztof, po prostu jak ktoś kupuje samochód elektryczny, to musi sobie dokupić Wranglera do <laughs> ładowania go.
Nadal nie chce mi biegów zmieniać, no. Kurde, ja jadę pod obciążeniem zaledwie jed-, jednotonowego elektryczka i słyszycie to zresztą, jak ten silnik wyje, ja już mam trzy tysiące obrotów. O, teraz dopiero zmienił bieg. No bo automatyczna skrzynia biegów, tak. Halo, halo Krzysztof, jak tam kwestia zasięgu? Przed nami rondo, więc uważaj, ale jak tam kwestia zasięgu?
Zasięg y, wygląda następująco. W tej chwili właśnie wskoczyła kolejna cyferka i mamy dwadzieścia dziewięć, a nie, przepraszam, trzydzieści kilometrów zasięgu.
What? To jest aż nieprawdopodobne. Ja już mówiłem, że to jest prawdopodobnie najlepszy i najszybszy sposób ładowania elektryka. <laughs>
Jedziemy jakieś dziesięć, może piętnaście minut i mamy już do przejechania czterdzieści pięć kilometrów zasięgu. My tu gadu gadu, a właśnie pyknęło pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa kilometry. Droga taka dosyć ciekawa, nie powiem, ale właśnie nam pyknęło siedemdziesiąt trzy kilometry zasięgu.
Mi tu już silnik rzęzi ostatkiem sił.
Nie, u mnie jest cisza.
<laughs> Aha, aha, że u ciebie cisza. <laughs> Aha, załapałem, bo to jest elektryk. <laughs> A jak ci tam zawieszenie na tym e, e, lekkim offroadziku pracuje? Odczuwasz jakiś dyskomfort?
Dyskomfortu zero. Słychać trochę, ale nie jest źle. Właśnie przekroczyliśmy sto kilometrów. Jedziemy dalej. Dobijamy właśnie resztki kilometrów, krążąc po placu dookoła.
Dobra, ostatnie kółko i spadamy na offroad. Ile? Ile, Krzysztof? Ile kilometrów?
Mamy sto, sto dwanaście kilometrów
Pokaż! sto dwanaście kilometrów zasięgu i praktycznie dziewięćdziesiąt osiem procent baterii.
i tutaj prawie pełno.
Ile przejechaliśmy? Trzeba to sprawdzić na mapie. Mission complete. Można naładować elektrycznego Mieva, ciągnąc go po prostu po ulicy Jeepem Wranglerem. I to można zrobić to całkiem sprawnie. Mission complete. No, co prawda spaliłem przy tej operacji prawie jedną czwartą baku, ale czegoś nie robi dla ciekawego eksperymentu. Zwłaszcza, że to ostatni eksperyment z tym Jeepem. Ale jak to ostatni? Czemu ostatni? Chcecie dowiedzieć się, co dalej z moim Wranglerem? Zapraszam na kanał Miłośników Czterech Kółek. Opowiemy Wam szczegóły operacji Artax. Tymczasem przed nami jeszcze dwie próby. No i mamy wyścig na jedną czwartą mili, odsłona trzecia, Jeep versus Elektryk. Gotowi do startu, znaczy rozpoczynam odliczanie. trzy, dwa, jeden, start.
Nie włączyłem drive. Zostawiłem skrzynię na neutralu.
Chcesz, żeby mi się całkiem rozładował i wtedy to już w ogóle nawet na starcie wygrasz.
To jest jedyny elektryk, z którego człowiek z godnością osobistą i rozumem powinien używać.
Ja absolutnie nie mam nic do samochodów elektrycznych, a szczególnie szacunku.
Dobra, Krzysztof, zaczynam odliczanie. trzy, dwa, jeden, start! A, sześć tysięcy obrotów! osiemdziesiąt na godzinę! pięć tysięcy obrotów! I mamy stówkę! Woohoo! Wygrałem! A, kurwa! U, przepraszam.
Mogłeś mi dać fory trochę.
Przy okazji dowiedziałem się, jaką moc, mocą dysponuje tak naprawdę Jeep. To jest amerykańska motoryzacja. Nie, no nie ma szans. Admunia wystrzeliło jak po przedtreningówkach.
Zeżarło mi to cztery kilometry.
Ile?
cztery kilometry.
Zasięgu?
No zasięgu, zasięgu.
To my już nawet nie powtórzymy tej sceny, chłopie.
Powtórzymy.
Nie chcę nic mówić, ale wygląda na to, że silnik wewnętrznego spalania o mocy prawie trzystu koni mechanicznych, mimo ponad dwóch ton wagi, chyba po prostu wygrywa. <laughs> Ale Krzysiu mówi, że to dlatego, że miał już prawie rozładowany samochód. Nie, zwykła wymówka. Kto poradzi sobie w tym teście lepiej? Jeep Wrangler czy Mitsubishi i-miev? Wszyscy wiemy, kto sobie lepiej w tym poradzi, ale no, formalność musi zostać dopełniona. To w ogóle nie jest żaden zjazd.
Dla mnie to już jest zjazd. <laughs>
To ja ci pokażę, jak to się robi. Teraz jeden tu i tam.
To już jest wysoko postawiona poprzeczka.
Dajesz. W ogóle nie słychać, jak on jedzie.
Radę.
Niesamowite. Dobrze. Jest okej. Zjechał. Dobrze. Dobrze, Krzysiu. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dawaj, dawaj. To się nie uda. To się nie ma prawa udać. Ty, patrzcie typa. <laughs> <laughs> Patrzcie tą dziurę, co on zrobił. W tym elektryczku naprawdę drzemie niezła moc. Pojawił się jeszcze jakiś pomysł, żeby wjechać na jakieś piachy. Zobaczymy. Go!
Teraz zobaczysz, co ta terenówka moja potrafi.
Krzysiu nazwał to próbą piasku. Ej, idzie mu naprawdę dobrze. To jest naprawdę zaskakujący elektryczek. Terenowy elektryk. O, poczekajcie, chyba za wcześnie pochwaliłem. Co tam się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Do dechy, do dechy!
Nie chce jechać.
Nie.
Upiera się i nie jedzie.
Nie ma... Nie ma Newtona.
Zakopał się za mocno.
Nie ma Newtona, Krzysztof. Idę po linę.
Dzida! O kurde. Może być ciężko.
Co tu się stało w ogóle? O co chodzi?
Za mało gazu. Musi być pełna kita.
To się nie dzieje. Już nic nie widać. Z pozoru niewinna, śmieszna zabawa samochodami w terenie przekształciła się w walkę o życie. Panie, Jeszcze? Nie mogę wyciągnąć Krzysia. Tak się zakopał. Ale jest, okej, dobrze. Krzysiu mówi, że jest gorzej.
Dość szybko, dość szybko wykopał sobie dziurkę.
Co to znaczy, że jest gorzej? I Miev wykopał sobie dziurkę. O, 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 o. Łopatę! Łopatę, Krzysztof, masz?
A mamy łopatę.
Nie mamy łopatę! Okazuje się, że i Miev siedzi już totalnie na podłodze, cały zakopany w piochu. No i generalnie jest trochę, trochę przypał, bo to nie wiadomo teraz co robić. To nie jest lina do szarpania. Przede wszystkim to jest lina holownicza, to nie jest żadna dynamiczna lina do wyciągania samochodów. Poza tym to nie jest samochód, który można by wyciągnąć szarpiąc go, bo tam jest po prostu ośka, tam nie ma żadnego haka. Regretę!
<laughs> Instant regrete.
Nie. Wyciągnęliśmy Mieva z piochu. O, tam jedzie za mną. Jest godzina osiemnasta trzydzieści cztery. Generalnie pod górkę. Jest strasznie ciemno, ale <laughs> Miev wyciągnięty. Konfrontacja terenowa zakończona. Chyba trochę failem. Wyciągnięty. Tylko dlaczego my nie robimy tego w czerwcu? Gdzie do, do dwudziestej pierwszej byłoby jasno, jest godzina osiemnasta trzydzieści, jest kompletnie ciemno.
Nie wiem.
No ale co, mogłem nie wiedzieć, jestem tylko dwunasty rok na YouTubie.
Genialny, ten samochód jest po prostu genialny. Ja nie mogę się doczekać, aż zabiorę go do siebie na drugie rancho w Bieszczady. Będzie można nim żyć i jeździć na wyprawy. To jest po prostu coś pięknego. I teraz zaczynam rozumieć magię tego samochodu.